目を覚ませカカロット。ここまでだ。
かかってきなさい。
計算通り。
こんなものか。
がっかりしたかな。
Witajcie. Za nami dwie nowinki z Gamescomu dwa tysiące dwudziestego czwartego odnośnie gry Dragon Ball Sparking Zero. Wczoraj dostaliśmy zwiastun uwzględniający kilka nowych postaci oraz kilka Action Impact. Możecie go zobaczyć na facebookowym fanpage'u. Natomiast dzisiaj przypomniano nam o dwóch trybach, Episode Battle oraz Custom Battle, a także zaprezentowano ekskluzywny pokaz walki Ultimate Gohana i Caulifli. Przybliżę wam to pokrótce w tym materiale oraz pokażę skille kilku nowych postaci. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od Episode Battle. W tym trybie jednoosobowym przeżyjecie najsławniejsze walki z Dragon Ball Z oraz Dragon Ball Super z perspektywy ośmiu postaci, w tym Goku i Vegety. W tym trybie przed każdą ikoniczną walką czeka Was wprowadzenie. Liczba walk i map, na których będą toczone, zależne są od danej postaci. Następnie Custom Battle. W tym trybie gracze stoczą walki z oryginalnymi scenami wcześniej przez nich stworzonymi. Niektóre walki mogą mieć różne warunki zwycięstwa, a inne cutscenki odpalające się w trakcie bitwy. Więc toczycie walki inne od tych znanych z oryginalnej serii. W trybie edycji możesz dowolnie wybierać wojowników, którzy będą toczyć bój, jak i tworzyć cutscenki rozpoczynające i kończące walkę. Po stworzeniu swojego scenariusza będziesz mógł go udostępnić online, by inni gracze z całego świata mogli go ocenić, ale i w niego zagrać. A teraz czas na walkę Gohana i Caulifli. Ale przed tym jeszcze kilka nowych postaci.
Now, the moment you've been waiting for. Coming straight from the Majin Buu saga, Ultimate Gohan is our latest addition to the roster. After his rigorous training, he is ready to show his power in an all-out fight against Kefla in her Super Saiyan two form. Enjoy!
しまった。まだだ。調子取りな。
ポタルを使うぞ。誰も私を止めれねえぜ。うりゃーだーだだだだだ。ほら、うわー、それどうした。だーまだだ。だうわっ、うわ、まずい。うわー、よっ、あー、本気出さねえと痛い目見るぜ。うっだっはっだっだうわっ、よっ、薄まろうした。やっうわそれまだだ。だやっうわっ、あー、うわくそっ、本気を出させてもらいますよ。もう参ったは聞かないぞ。だっはっやっやっだっあーうわっだっうわっやっどうだうわっやったおりゃーふっふっはー。俺との 実力差に気づいたか？
Obecnie YouTube zostaje zasypywany nowymi gameplayami z Gamescomowego buildu. Więc ruszajcie w sieć, znajdziecie tam walki najnowszych postaci ujawnionych w ostatnich dniach. Z mojej strony to już wszystko, widzimy się na polu bitwy w październiku. Cześć!